Witajcie widzowie, mamy okres świąteczny, jak widzicie, za oknem może nie pada śnieg, ale tutaj będzie padał, bo zrobimy taką atmosferę, albo przynajmniej ja postaram się zrobić atmosferę świąteczną, no bo come on, święta to jest mój ulubiony okres w życiu, czyli w sumie cały grudzień do dwudziestego czwartego, później też jest spoko, ale no, ten cały grudzień jest po prostu przepiękny. I postaram się nagrywać sporo odcinków świątecznych, czy takich troszeczkę w klimatach świątecznych, żeby zrobić yy, taki miły w sumie grudzień świąteczny. Dlatego będę przez większość odcinków chodził w takich ciuchach. No i no, no, oprócz tego jeszcze mam dzisiaj Michaela Scotta ze sobą. Swoją drogą widzowie, macie pozdrowienia od Zadzika, który jakimś cudem nie jest w pracy i wie, że dzisiaj nagrywam, bo mu się to na Steamie pokazało. Więc cześć Zadzik. Jeżeli to oglądasz, to wiedzę, że pozdrowiłem wszystkich widzów od ciebie. I co? Bez zbędnego gadania lecimy do Aliens versus. Predator Classic dwa tysiące, bo właśnie dzisiaj z tego będzie odcinek. To będę grał. Dobra, lecimy. E, e, mam uciec z, z hive'u, z roju. I jest mój ulubiony... Wo, wo, wo. O. Okej. No dobra. Mam nadzieję, że to się wszystko nagrywa bardzo dobrze. Ja trochę nie ogarnąłem, o co chodzi, ale jesteśmy w roju ksenomorfów, bo tu ostatnio zakończyliśmy odcinek poprzedni, więc no lecimy dalej, lecimy przez rój. To chyba tędy mam się udać. Chyba nas musieli złapać i do tych tych kokonów, nie wiem, to, są, to wygląda jak jakiś ulot os czy coś w tym stylu, ale o ty. Jej S, S, ładnie. Kurde, dlaczego ty tak wchodzisz dziwnie? Dobra, lecimy dalej. Ej, te bonusy mi się trochę, mi się podobają. Znaczy, biegam sobie po jakichś tych. Biegam sobie po świątyni. Oj, wróciliśmy tu. Dobra, to jest temple, świątynia. Tak, świątynia i cały rój jest. Ej, dojebane to jest. Fajnie to wygląda. Wow. O chuj, tylko nie ty.
Nienawidzę tych gówniaków małych. Dobra, lecimy dalej. Eee, lecimy dalej. No, t, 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 nie wiem, co mówić, bo to, to się na razie za wiele nie dzieje. Dobrze, że mamy ten yy, grappling hook. O chuj. Mogę bawić się Spidermana, tylko że ja nic nie widzę. O. Wow. Wow, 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 wow. Wow, wow. Dobra, trochę padaki jest. Zmieniamy to czerwone. E, pistol, lecimy dalej. Lecimy do przodu. Mam nadzieję, że to też będzie jakiś kolejny krótki e, poziom, bo ja nie mam... No kurde no. Ja nie mam jakoś za wiele czasu. Ale postanowiłem sobie nagrać, żeby było odcineczek. No, koleżko, co tu... Co tu się dzieje? Czekajcie, czekajcie, bo tu... Padaka... Ge... O. Padaka Gaming. Okej. Kompletnie nie wiem, co się dzieje w tej grze teraz, ale lecimy dalej, no. Siema. Siema. Halo. Dobra. Leży. O. U. Siema. Okej, dobra. Nie wiem, co się dzieje. Ja, ja po prostu za nie mówiłem, bo ja nie, nie wiem, co tu się dzieje. Dobra, lecimy dalej, no. Come on. Póki idziemy do przodu, to idziemy do przodu. Choć ja bym sobie zapisał może grę, tak z przyzwyczajenia, bo ja wiem, wiem jaka to jest gra. Zapiszę jednak. Dobra, zapisane. Ładnie, pięknie. O, o Jezu. Poleciało w górę. Chodź tu w dół. Może jeszcze tędy pójdziemy. A to jest chyba dla po prostu zabicia kogoś. Nie, dobra, tu, tu byliśmy. Okej, czyli są różne... Yy, różne drogi przejścia. O. O, coś mi... What the fuck? Co, co ty, koleś, robisz?
Dobra, ten pistolet jest popsuty jak cholera. Eee, nie bój się, niewiasto, nie zabiję cię. Pod którymś można było krzyczeć, ale nie pamiętam już pod którym. Pod T? Nie, pod T mam T. I? Dobra, nie będę... O, pod O. Ale fajne. Dojebane to jest. Dobra. Tu już byliśmy, tutaj... Yy... Nie, dobra, tu nic nie ma. Tutaj byliśmy, pamiętam, to chyba trzeba to. Albo nie to. Coś trzeba było zniszczyć, pamiętam. Coś, nie wiem, czy ja się, mam dobrze ustawioną kamerkę, nie mam niestety podglądu, szkoda, ale e, ja pamiętam ten poziom. Ja go pamiętam dobrze, bo... Czy naprawdę tutaj drabina nie działa? Ja... Co wy tam robicie? Co wy tam robicie bez mojej obecności? Dobra, on, on, on nie jest mną zainteresowany, tak w skrócie. Hmm. Hmm. Eee... Okej, dobra, nieważne. Oni nie są mną... What the f... What the f... Co? Co? E... Dawaj. No dawaj, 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 dawaj. E. E, e. O kurwa, ale celność. O cholera, ale celność. Coś mi na telefonie przyszło. Tyle po Predalienie było. E... Dobra, ten odcinek jest bardzo chaotyczny, muszę przyznać. Ja nie wiem, co mam robić dalej.
No unauthorized personnel.
Dobra. E...
Siemano. O, wow. Wow, wow, wow. Spokój się. Dobra, zostawimy go tam. Niech sobie podpoczywa. Yy, Okej. Dobra, to chyba... O nie. Mm, o nie. Mm, nie. <laughs> Ja nie wiem, co ja mam tu robić, czekajcie. Eee, a, to się nie dowiem, co mam robić, bo się to schowało. Dobra, e, to chyba nie tutaj. To, to chyba nie tutaj mieliśmy pójść. Myślałem, że jakiś minigun. Może tędy? E, takie pytanie. Czy coś trzeba zniszczyć? Nie obstałem, że to nie... Czekajcie, muszę poprawić kamereczkę. Bo mam nadzieję, że mnie tak nie ucinasz tak bardzo. Bo ja się tak nachylam trochę. No kurde. Dobra, ja nie wiem, co tu się dzieje. I nie dowiem się na razie. Bo... No to jest czyste Aliens versus. Predator Classic dwa tysiące. Ty nie wiesz, co tutaj się dzieje. Ja biegam cały czas w tym yy, podglądzie tym. Ła. Kolego. No aż tak? Ale żeby aż tak mnie bić? Dobra, widzę, że najlepszy to jest ten czer- czerwony. Najwięcej widać. Tu pamiętam te kółko, jak biegałem jak chomik. Ej, no bez kapy, ja nie wiem, co mam zrobić. Ja nie mam... trzydzieści trzy? Dobra. What the shit? O, dobra. Energia. Chyba... Chyba to mam zniszczyć. Dobra, chyba już kojarzę. Mówię chyba, bo nie, nie jestem pewien. Tak, tam górą można było sobie pochodzić, wiem. Wentami, że tak to powiem. Ale nie ma po co. Nie widzę sensu w tym. Ja bym sobie zapisał grę. Tak profilaktycznie, tak wiecie, bo to jest jednak yy, ciekawa gra, a ja... Ciekawa gra, to jest specyficzna gra. Okej, tyle powiem. Nie wiem dokładnie, co mam robić, ale robię to, co kojarzę z... Albo nie? Jest lab dwa.
No unauthorized personnel.
Kurwa, tu jest lab dwa.
Koleżko, zostaw mnie. Jestem debilem, wiem. Albo nie? Czekaj, to... Którędy ja mam pójść? Co ja mam dalej robić? To ja... Nie ma chuja, że ja to otwieram. Nie ma chuja. Nie ma chuja. Chyba że ja mam zabić ich wszystkich. Hmm. To nikogo nie ma. Dobra. Mm. No dobra, no. O kurwa. Zabiłeś go? Wow. Wow. Wow, spokojnie, spokojnie. Dobra. E, to jest chaotyczne, co się tutaj dzieje. O! O kurwa, ile przyjął tych ciosów. Te... Nie, czekaj. Eee... Hmm. Hmm. Eee... O! Mogę go przez ścianę walnąć. Wow. Wow, wow. Wow, wow, wow. Łatwo było. Nie wiem, gdzie mam iść. To jest... Nie, no nie zabijam cywilów. Oni nie są so... Oni nie są tutaj winni. Niczego. Znaczy sobie tego winni. Znaczy, nieważne. Pokręcona logika, wiem. Dobra, czyli... Nie, dobra, nie chcę go otwierać, uwalniać, naprawdę. Chyba że mam ich uwolnić wszystkich. Już prawie leżę. Bo ja się, ja, ja się bawię po prostu z nimi i... To nie jest najlepszy pomysł. Dobra. Nie wiem, co mam robić. Naprawdę, nie wiem, co mam robić.
Hej, ale już biorę wprawę w tym boju. Tym ostrzem. Może tu... Ja, ja nie wiem, co się tutaj dzieje w tej grze. Ja... Za nie mówiłem. Dobra, niech sobie powychodzą. Uwalniamy ich. O, muzyka z Predatora pierwszego leci, zapomniałem. Za, za, zapomniałem, no nie, nie, nie słyszałem jej, dlatego ten... O, siema. Są takie szybkie ostrza, ostrza, uderzenia. Dobra, i właśnie może to o to chodziło. O to chodziło, żeby wypuścić wszystkich. Wow. Okej, ta gra jest... No ta gra jest zbagowana trochę, ale... Ale to jest urocze, dobra, to jest... Nie! O Boże, zabiłem cywila. Ja pierdzielę. Dobra, gdzie był ten ostatni? Bolek. O chuj. O chuj. O chuj. No oczywiście. Dobra. S S ładnie, ale to nic mi nie dało. O Jezu! Dobra, pobiegają na tej normalnej. Wiem średnio co widać, ale... Ale ma to przecież swój klimacik. Wow. Kurwa, i to ma klimacik dobry. Czy ja mam nadzieję, że wy cokolwiek widzicie, okej? Bo... Nie, jak jest jakieś głupie rozwiązanie i ja biegam tutaj w kółko przez... Nie wiem ile, przez dwadzieścia minut, to... Będę bardzo smutny. Będę bardzo smutny. Dobra, i tak bez kapy, ja nie wiem, gdzie mam dalej iść.
You joking? O cholera. No nie mów, że tutaj trzeba było. Ło, tego tamtego Spider-Man. Ej, czy, czy ja... Czy ja zepsułem grę właśnie? Ej. A, no bo tu w ogóle. Ej. Nie, no nie gadaj, że zepsułem grę. O kurwa. Ja zepsułem grę chyba. Ja, ja się nie spodziewałem, że kiedykolwiek to zrobię. Siemano. Ja pierdolę. No dobra, no. Trudno się mówi, to, to dokończę to... Okej. Okay. O chuj. O chuj. No, lecz się szybciej. Gdzie on jest? No dobra, no. To Geronimo! U! Ło, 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 ło. Ło, ło. Ej, tu wygląda jak taki duży facehugger. Wow, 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 chcę zobaczyć bez tej. O, waki, to jest dojebane. Ale te lokacje są dosrane, dojebane w tej grze są. Super są. Yy... O, przy... Przyszedłem. Zajęło mi to dwadzieścia minut. Powiem tak, widzowie. <laughs> Ja z góry przepraszam za to, że... Czekaj, powiększę sobie może kamerkę. Ja z góry przepraszam, <laughs> widzowie, że zepsułem tą grę. Ja naprawdę nie chciałem. Ja po prostu biegałem, no widzieliście, biegałem po prostu, nie wiedziałem, co się dzieje, okej? Ja bardzo przepraszam za to. Musiałem to troszeczkę oczywiście zepsuć, ale to urozmaiciło nawet ten odcinek. Ja będę zaraz uciekał, więc teraz się pożegnam. Yy, co? Zaczynamy taki maratonik świątecznych filmów. Boże, jak jestem podekscytowany.
I co? Trzymajcie się i cześć.